Witam.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja się nazywam Antoni Orłoś, a w dzisiejszym odcinku będzie między innymi co Dorsz podał na temat tych przeklętych dronów i co na to przedstawicielstwo rosyjskie, co na to Grzegorz Braun, muszę przyznać, że ma na sprawę oko. Będzie też o mokrym śnie każdego Polaka, czyli Polacy masowo wracający z Niemiec do Polski, padł rekord. Będzie też o imigrantach z Wielkiej Brytanii. Czy my naprawdę takich brzydali chcemy? Rude to brzydkie, piwskiem śmierdzi, w piłkę gra dobrze. Czy nadchodzą zmiany w prawie? Czy osoby chorobliwie otyłe będą musiały płacić w komunikacji za więcej niż jedno miejsce, jeżeli wystają poza nie? Ciekawy pomysł. Bardzo dziwny jebodrom w Nowym Jorku z bardzo dziwnymi paniami i ksiądz, który każe swoim barankom uprawiać bułgarską pralkę, bo inaczej to nieładnie, to grzech inaczej. Bóg patrzy bardzo brzydko. Nim zaczniemy, zachęcam do wspierania, witam poprzez platformę Tipply, do której link zamieszczam tu na dole w opisie odcinka. Są pewne plany na rozwój kanału, ale o tym już niebawem. Bądźcie czujni, a teraz zaczynamy. Jak podało dowództwo operacyjne rodzajów sił zbrojnych, w skrócie Dorsz, budzi respekt, e, mimo że to ryba, a te głosu nie mają, to jednak e, Dorsz, byle nie czarniak, kto ma wiedzieć, ten wie, poinformował, że w minionych godzinach, głównie z nad Białorusi, nadleciały do Polski rosyjskie drony. Nie będę się na ten temat rozwodził, ani tym bardziej żenił, e, bo nie ma w tym akurat nic śmiesznego. E, warto zwrócić jednak uwagę, że strona białoruska ostrzegła Polskę, że z nad jej terytorium zbliżają się do nas te drony, także sympatycznie z ich strony. E, Przed dronami ostrzegały również władze warszawskiego Targówka, kto ma wiedzieć, ten wie. Natomiast pytam, gdzie są obrońcy polskich granic? Gdzie jest pan Bąkiewicz ze swoją ekipą totalnych pojebów? Kiedy naprawdę ich potrzebujemy? Bąku powinien własnymi rękoma te drony powstrzymywać z procy, je zestrzeliwać, ale no niestety cisza. Najwyraźniej co rosyjskiemu akurat nie przeszkadza. Jeden z dronów, szanowni państwo, spadł na teren jednostki Wojsk Obrony Terytorialnej, także no taką mamy właśnie obronę terytorialną i takie, prawda, możliwości obronne. Drony zostały wykryte między innymi przez niemieckie systemy, zaś neutralizowane głównie przez holenderskie samoloty. Czy holenderskiemu podatnikowi opłacało się płacić za paliwo do myśliwców i za naprawdę drogie rakiety? Czy to jest ich wojna? Czy Polacy są wdzięczni Niemcom i Holendrom? Co na to Grzegorz Braun? Otóż mówi on jasno.
Nie przedstawiono żadnych dowodów na to, że drony te są rosyjskiego pochodzenia.
A nie, e, przepraszam e, Państwa. Te słowa akurat wypowiedział tymczasowy przedstawiciel Rosji przy jej ambasadzie w Polsce Andrii Ordasz. E, no, można się pomylić, bardzo, bardzo przepraszam jeszcze raz. E, dodał, że Rosja nie jest zainteresowana eskalacją, na co, szanowni Państwo, mieliśmy w ostatnich godzinach koronny przykład. Rosyjska propaganda również zaprzecza, jakoby miała z tymi dronami cokolwiek wspólnego. Jak mówią, atakowali jedynie Lwów i że to, to nie ich, to pierwsze, pierwsze słyszę, to w ogóle nie ma takiej możliwości, to nie jest nasze.
Хорошо. Nie.
Prostu leciał i zestrzelił. I akurat na tego walnęło to. No i tutaj już więcej, tylko te dacha ścięło całego. Bo tam nie wiem, w środku nie wiem, co tam jest.
Ale głośno było.
A i tu, tu huk taki jak nie wiadomo co. To już wszyscy poprzestraszani są.
Dobrze, że strzelają do tego?
Gdzie?
No, że polskie służby strzelają do tych uh, rosyjskich dronów.
No to to jest bardzo dobrze. No bo to powinno być jakaś ochrona.
To wszystko, szanowni państwo, wbrew rosyjskim botom, które sieją dezinformacje w polskim internecie, botom, które sugerują, że właściwie te wydarzenia oznaczają, że Polacy już jadą na front, że się zaczęło. Polski rząd uspokaja, nie ma takich planów. Natomiast wbrew rządowi poseł koalicji, pan Witold Zembaczyński, postanowił szabelką powymachiwać i przypomniał, że ruskie rozumieją tylko prawo siły i powinniśmy niechcący im tam zrobić, prawda, garaż z dupy.
Nie będziemy Federacji Rosyjskiej wypowiadać wojny, ale za każdym razem, kiedy coś niechcący wleci w naszą przestrzeń powietrzną, coś niechcący powinno wlecieć do obwodu kaliningradzkiego z naszej strony.
No, nie będziemy wypowiadać wojny, ale prawda, no, pff, jak coś to ten. Wracając jednak do naszego brunatnego erudyty, Grzegorz Braun sugeruje, że ruskie drony to oczywiście ukraińska prowokacja, ale póki co nie jest jakoś specjalnie chętny do konkretów. Póki sytuacja nie dotyczy narodu wybranego albo, nie wiem, jakiejś flagi Unii Europejskiej czy ukraińskiej, no to on niespecjalnie widzi problem. Może też niespecjalnie widzi w ogóle, bo parę dni temu dowiedział się, że ma tęczówkę wokół. No i jak to się skończyło, każdy widzi. Pan Grzegorz w związku z pojawieniem się obiektu tęczopodobnego we własnym oku postanowił nie ryzykować przypadkowemu dziabnięciu się z jednym ze swoich kamratów i po prostu zoperował oko, dzięki czemu wreszcie już nie tylko brzmi, ale też wygląda jak android. Jestem ciekaw, co Państwo sądzą o bieżącej sytuacji z dronami. Ruskie to? Ukraińskie? Czy ma to coś wspólnego, jak twierdzi prawica, z tym, że prezydent Nawrocki zapowiedział, że nie ma szans na wysłanie polskich żołnierzy do Ukrainy? Jestem ciekaw, co sądzicie. Dzień ataków był dla Polski niesamowicie przykry, ale jednocześnie mam wrażenie, że wreszcie PiS i koalicja mówiły jednym głosem. Jak zwykle kapitał na sytuacji próbowała zbić Konfederacja i te ich brunatne przystawki. Jestem ciekaw waszego zdania, tym bardziej, bo no nie zgadniecie. A, weź zostaw subskrypcję, komentarz i wciśnij przycisk podbij pod filmem. Nie bądź chytry, co? No. Teraz czas na witamiki dobre dla chłopca i dziewczynki, dla wszystkich osób, które chcą być zdrowsze, a w nich między innymi ksiądz, który nakazuje ludziom uprawiać tureckie śmigło, bo inaczej to grzech potworny. Coraz więcej Polaków wraca do Polski z Niemiec, można wręcz powiedzieć, że rekordowo dużo i coraz więcej przyjeżdża do nas Brytyjczyków. Czy my chcemy tych imigrantów? Brzydkie to, chodzi pijane? Ja nie wiem. Chorobliwie otyłe osoby będą wreszcie musiały płacić za dwa albo nawet i trzy bilety, jeżeli brzydko mówiąc wylewają się poza swój fotel w komunikacji. Dobry pomysł?
E, dom uciech z naprawdę dziwnymi paniami i coś, no coś tam jeszcze będzie, już nie pamiętam co. Ksiądz zakazał w małżeństwie odmawiania bułgarskiej pralki. Nawet jak nie chcesz, nawet jak boli, nawet jak pięć lat temu uciekłaś z dziećmi przed tym potworem, to i tak według księdza Szymona Bańki po prostu musisz się z nim dmuchać, bo przysięgałaś do cholery przed Bogiem. Jak wiadomo, księża mają najwięcej do powiedzenia o życiu intymnym swoich owieczek, no i też wiernych. Doskonale wiedzą, że grzechem jest, kiedy dwoje, troje albo nawet dwadzieścia osób ułożonych w ludzką piramidę nie uprawia ze sobą jezuickiego tornada. Ksiądz Szymon Bańka wystosował ostatnio w tej sprawie oświadczenie na łamach mediów społecznościowych jednej z katolickich placówek ejakulacy-, przepraszam, edukacyjnych. Dokładnie chodzi o kanał Warszawskiej Szkoły Podstawowej i Liceum imienia Świętego Tomasza z Akwinu. Otóż w trakcie Q and A na kanale jeden z widzów zapytał księdza, czy współżycie jest nieodzownym elementem małżeństwa nawet po urodzeniu potomstwa. No i się zaczęło, szanowni państwo, taki oto szkodliwy przekaz poszedł do kaszojadów.
Rzecz faktycznie dla mnie trochę szokująca. Małżonkowie dzisiaj tego nie rozumieją, że w momencie składania przysięgi małżeńskiej przekazali sobie wzajemnie prawo do swojego ciała. To oznacza, że to prawo jest, zostało przekazane i nie można odmówić współżycia bez poważnego powodu. I przekazanie sobie tego prawa do swojego ciała oznacza, że zostało ono przekazane. Pod karą grzechu ciężkiego nie można odmówić tego współżycia, jeśli nie ma jakiegoś poważnego powodu. Poważny powód to nie oznacza jakiegoś hiper, real, hiper poważnego powodu. To musi być coś realnego, nie tylko na zasadzie, że nie mam ochoty i samopoczucie. To nie jest wystarczający powód.
No niestety, chcesz czy nie chcesz, musisz się kitwacić. E, obiecałaś przed Bogiem, przykro mi. Pan Bóg patrzy i ocenia, niedobra taka, taka niedobra, zła. Nie chce się biri biri bum bum, to do wymiany. E, generalnie wychodzi na to, że według księdza, który jak nie mam, no musi mieć pewne doświadczenie w temacie, nie, to za mało i należy się partnerowi czy partnerce wytłumaczyć, o co komu. Czemu dziś ogórek nie zakisi brzoskwinki? Skąd ten chłód ze strefy pakowania? Dobra, już wystarczy. Stało się w związku z tym, że Niemcy nie zamierzają nam oddać kapusty za to, co narozrabiali parę lat temu na terenie Polski, za ten przedziwny happening z austriackim malarzem. W związku z tym Polacy się obrazili i pierwszy raz od dwudziestu pięciu lat więcej Polaków wyjechało z Niemiec niż przyjechało. Dosyć tego. Nie będziemy im sprzątać domów i zmieniać płci za pół darmo. E, komentarza w sprawie obrażonych Polaków udzielił polityk skrajnie prawicowej partii Alternatywa dla Niemiec, czyli A F D, pan Oskar Lipp. Po polsku usta Oskara, czyli dziadek z Wehrmachtu naszego Oskarka Szafarowicza. Powiedział tak.
Dziś ciężko pracujący Polacy wracają do domu, ponieważ Polska jest w stanie utrzymać roczny wzrost gospodarczy na poziomie około pięciu procent. Gdy jamnik spłodzi dziecko owczarkowi niemieckiemu, to już nie rodzi się mały owczarek niemiecki, tylko mały jamniko owczarek. To jest właśnie problem, z którym aktualnie mierzą się wielkie Niemcy. Mieszanie ras.
A może coś tam przekręciłem, może z tymi jamniczkami źle zrozumiałem. No, nieważne. E, jednym słowem, niemiecka frakcja w polskim rządzie może ogłosić sukces, bo Polacy wracają. Za rządów PiSu w T V P by bili szkopa po kasku przez rok na ten temat, że Niemcy gorsze, a Polaki lepsze. Michał Adamczyk by tam konsultował się z profesorem Gruchą na początku każdego wydania wiadomości. No ale że za Tuska to Republika milczy. E, tak czy siak, szanowni państwo, ewidentnie polonizacja Europy powoli zwalnia. Ale to nie koniec dobrych informacji dla Polanistanu. Otóż w ostatnich latach z różnych powodów z Wielkiej Brytanii uciekło parę milionów Wielkobrytańczyków. Okazuje się, że wielu z nich uciekło właśnie do Polski. Najchętniej uciekają oczywiście do Australii, U S A czy Kanady, a nasza Wielka Polska znalazła się już na siódmej pozycji. W naszym kraju obecnie żyje na co dzień prawie sto osiemdziesiąt pięć tysięcy Wielkobrytańczyków. Dla porównania w dwa tysiące piętnastym było ich ledwo czterdzieści tysięcy. Wielu z nich jest zaskoczonych tym, że mamy lepsze jedzenie, że się myjemy, jesteśmy bardziej atrakcyjni, a Polki to już w ogóle. Mamy też średnio większego orła białego od przeciętnego Brytyjczyka o prawie centymetr, szanowni państwo. A jak państwo wiedzą, centymetr potrafi zdziałać cuda, bo to i pomierzysz, i zmierzysz. Jestem ciekaw, czy macie podejrzenia, dlaczego tak się właśnie dzieje? Dlaczego Polacy wracają do Polski, a coraz więcej Brytyjczyków odwiedza nasz kraj na dłużej? Czy to wina Brexitu? Czy te statystyki co do Wielkobrytańczyków są przekłamane, bo to tak naprawdę wracają Polacy z brytyjskim paszportem? W każdym razie tak, Brytyjczycy przyjeżdżają do Polski, Polacy wracają z Niemiec. Niemiec jest premierem Polski. Ja jeszcze tylko Krzysiek Rutkowski przyzna się, że jest po prostu billboardem reklamowym z Dubaju i właściwie to mogę zamykać kanał. Czy zdarzyło Wam się kiedyś usiąść obok chorobliwie otyłej osoby? Albo właśnie może się nie zdarzyło, bo zajmowała kilka miejsc naraz. Właśnie za ten problem biorą się amerykańskie linie lotnicze. Trzeba przyznać, trudny temat, bo gdy się go porusza, natychmiast się jest oskarżonym o body shaming, który to z kolei jest formą dyskryminacji polegającą na krytykowaniu, ośmieszaniu lub zawstydzaniu innych osób ze względu na ich wygląd fizyczny, taki jak na przykład właśnie waga. Cóż, tego rodzaju problemy na pewno mają Amerykanie, wśród których osoby otyłe to niemal plaga, albo nawet nie niemal, bo to po prostu czterdzieści procent Amerykanów. Do tej pory, jeśli pasażer plus size nie zamówił dla siebie dwóch miejsc, osoba obok musiała się cisnąć, protestować albo po prostu mogła użyć brzuszka jako kocyka i zasnąć, ewentualnie tak zrobić tak, no kto jest taki grubiutki, przez kogo nie będę mógł wygodnie siedzieć przez osiem godzin. Bardzo Ci dziękuję, że jesteś, ja kocham. No i zwykle nic z tego nie wynikało. Teraz, aby uniknąć tego rodzaju problemów, popularna tania linia lotnicza z Dallas w U S A, no bo skąd, wprowadza radykalną zmianę. Osoby wystające dalej niż swój fotel będą musiały dopłacić za drugie miejsce w samolocie bez możliwości zwrotu. I tu warto nadmienić, że konieczność wykupienia drugiego, trzeciego czy czwartego miejsca będzie zależeć jedynie od wielkości pasażera, a nie od jego wagi. Linie lotnicze nie mają górnego limitu wagi pasażera, tak pokażę. Także możecie ważyć ile chcecie, ale tylko na jednym miejscu. Co sądzicie o takim rozwiązaniu?
Nie wiem, może przydałoby się na przykład w polskich autobusach. Przenosimy się do Nowego Jorku, siedliska wszystkiego co najgorsze. Otóż właśnie otworzono tam najdziwniejszy na świecie dom uciech, w którym rolę pań negocjowalnego afektu, inaczej grzybiar, pełnią, szanowni państwo, lalki. Lalki nawet za trzy tysiące dolarów, czyli na nasze ponad dziesięć tysięcy złotych. Wejście do tego ekskluzywnego showroomu jest tylko na zaproszenie, czyli tylko dla wtajemniczonych, a przed wejściem każdy klient musi podpisać umowę o poufności, takie tajne silikonowe bractwo, i wpłacić do depozytu pięćdziesiąt dolarów. W tej cenie klienci mają lalki wszelkiej maści, elfki, lalki zwierzęta, lalki niebieskie jak z Awatara. Niektóre z nich mają podgrzewaną skórę, wibrują, a nawet posiadają ruchomy język. Można je ułożyć w dowolną pozę, można z nimi pograć w szachy, zaspokoić swoje potrzeby oratorskie, można przed nimi zorganizować sympozjum z kolegami i koleżankami wszelkiej maści, można dotykać, można puścić oczko, opowiedzieć o tym, jak działa jamniczek, o tym, że jak dziś chcemy dojść, to musimy już iść, o tym, że jak się jest łysym albo rudym, to trzeba czapkę nosić, żeby wstydu nie było. No różne rzeczy można robić i mówić, ale jednej rzeczy tam nie można. Spodnie no pasaran. Spodnie klient zdjąć, e, prawda, nie może. Także no nic tam nie przygepardzisz, uspokój się. Sayonara pudernico, nic z tego nie będzie. E, Zabawa dla wytrawnych, ale za to jak się zakochasz, to możesz lalkę kupić. Właściciel tego przybytku, czterdziestosześcioletni Benji, twierdzi, że wpadł na ten niecodzienny pomysł po rozstaniu z dziewczyną. No ja po rozstaniu z dziewczyną nie wiem. Płakałem w poduszkę, a kolega, prawda, no każdy ma swoje. Wśród klientów znajdują się szczególnie osoby z branży technologicznej, finansowej oraz starsi mężczyźni, którzy szukają niestandardowego towarzystwa. Według Benjiego większość klientów decyduje się na zakup więcej niż jednej lalki.
I'm here for you, always.
<sighs> I need relax and I have too many works. <laughs>
Oh, poor Neil. You deserve a break. You work so hard for us. But don't worry, I'll help you. You can tell me what you need me to do, and I'll do it. Or you can just relax with me, and I'll take care of everything.
Turystyka. Czy ludzka głupota zna granice? No niekoniecznie, co ostatnio udowodnił pewien Polak. Pamiętamy, jak polscy turyści wspinali się po górach w klapkach albo próbowali zdobyć szczyt starym Oplem. Nawet Artur Szpilka, legenda polskiego boksu, próbował zdobyć szczyt ze swoim psem, co skończyło się sprowadzaniem ich przez ratowników G O P R. Teraz jednak pewien przedsiębiorczy turysta wybrał się na spacer na najwyższy szczyt Polski, czyli Rysy, ze swoim Jorkiem. I to bez smyczy. Przypominam tylko, że zgodnie z artykułem piętnastym ustawy o ochronie przyrody wejście z czworonogiem na teren Tatrzańskiego Parku Narodowego jest całkowicie zabronione i nie chodzi tylko o zdrowie samego pieska, ale też o bezpieczeństwo innych dzikich zwierząt. Chodzi również o bezpieczeństwo naszych pupilów i turystów, ponieważ na szlakach często są tłumy, co potęguje poczucie zagrożenia i może skończyć się tragedią. I choć niektórzy w komentarzach piszą, że piesek radzi sobie lepiej niż niejeden turysta, inni dopytują, czemu z psem nie, a z kilkuletnim kaszojadem już tak, to ja bym chyba jednak był bardziej ostrożny przy doborze kompana na wycieczki.
Dziś zachęcę Państwa do wsparcia pana Grzegorza z Łodzi, który na co dzień utrzymuje się jedynie z bardzo niskiej emerytury. Niedawno w jego życiu wydarzyła się ogromna tragedia. Otóż jego mieszkanie zostało całkowicie zalane. Zniszczeniu uległy ściany, sufit, podłoga, meble oraz wszystkie sprzęty R T V i A G D. Pana Grzegorza nie stać na remont i bez pomocy dobrych ludzi po prostu pozostanie bez dachu nad głową. Pan Grzegorz z całego serca prosi o pomoc i ja również o to proszę w jego imieniu. Jeżeli tylko macie taką ochotę oraz chęci, to wesprzyjcie pana Grzegorza. Link do zbiórki na remont jego mieszkania znajduje się oczywiście w opisie odcinka. I to już wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za obejrzenie do końca, za wszystkie komentarze, łapki w górę i podbicia filmu, do czego jeszcze raz zachęcam. A teraz już nie witam, a żegnam Państwa bardzo serdecznie.